Hej, witajcie na moim kanale Zuzax. Dzisiaj sobie zrobimy przegląd Focusika oraz Avon Bonus. Zaczniemy sobie może od Focusa. Mamy logo, sukces w zasięgu ręki, dołącz do grona liderów, rozwijaj swój biznes w Avon. Tutaj mamy uwierz w siebie i spróbuj swoich sił jako lider. Dołączając do Avon od razu wchodzisz na ścieżkę, która, jeśli tylko chcesz, prowadzi do kolejnych sukcesów i spełnienia mniejszych i większych marzeń. Dlaczego nie pójść nią dalej? Zobacz, co czeka na Ciebie z kolejnym krokiem. Program na start z bonusami o łącznej wartości do 140 tysięcy. Programy zarobkowe oraz nagrody. Sprzęt elektroniczny i AGD. Galanteria skórzana, biżuteria i wiele innych. Prywatna opieka medyczna dla Ciebie i bliskich. Kluczyki do wymarzonego auta. Lexus, BMW, a może Toyota. Tutaj mamy program Działasz i masz. Aby odebrać zestaw dwóch kosmetyków Luminata za 3,99, zrób zamówienie za minimum 150 zł, w tym kup minimum jeden kosmetyk ze strony 5-9 albo 112, 113 w katalogu 8 lub nowość. Złóż zamówienie przez e-katalog na minimum 150 zł bez warunkowego produktu. Mamy perfumetkę i balsam Luminata. Tutaj mamy drugi zestaw, również Luminata. Ale żeby odebrać ten zestaw Luminata, trzeba złożyć zamówienie za minimum 350 zł. W tym kup minimum jeden kosmetyk ze strony 5-9 albo 112, 113 w katalogu 8. Lub nowość. Złóż zamówienie przez e-katalog na minimum 350 zł bez warunku produktowego. I w zestawie trzech produktów mamy perfumetkę 10 ml, balsam do ciała 100 ml oraz wodę perfumowaną 30 ml. Co tutaj mamy? Rozwijaj swój biznes z Avon. Co zyskujesz dzięki aplikacji? Możesz zamawiać z oferty online nawet 48 godzin wcześniej, zanim pojawi się w klubie Avon. Możesz korzystać z ekskluzywnych ofert dostępnych tylko w aplikacji.
Otrzymujesz powiadomienia o starcie oferty, koniecznie aktywuj tę funkcję. Możesz składać zamówienie przez e-katalog, możesz płacić online za zamówienia oraz możesz udostępniać gotowe posty. Dodaj link do swojego katalogu. Tutaj mamy ofertę na letnie zapachy. I tutaj mamy od 1 do 14 sierpnia mamy ofertę, że możemy sobie kupić te wody za 19,90 każda, ale dodatkowo przy zakupie 5 dowolnych zapachów Summer White odbierzesz dodatkowy jeden flakonik za złotówkę. Więc tutaj jeśli kupimy sobie 5 wód o zapachu Summer White, to możemy sobie odebrać szóstą za złotówkę. Co tutaj mamy? Tutaj mamy oczywiście rabaty. Jeśli kupimy minimum 4 zapachy lub zestawy zapachów, w tym minimum jeden Little Black Dress, The Dress z oferty, to mamy rabat 40%. Czyli możemy sobie zarobić wtedy 76,78 zł. Lub jeśli zamówimy sobie 8 zapachów lub zestawów zapachowych, w tym minimum jeden Little Black Dress The Dress z oferty, mamy rabat 45%. Czyli wychodzi nam, że mamy 172,66 zł zysku. Tutaj mamy patelnia do zadań specjalnych. Koniec z przypalonymi lub niedosmażonym jedzeniem. Podwójna patelnia z granitową powłoką to idealny sposób na równomierne rozprowadzenie ciepła, a także łatwiejsze przygotowanie ulubionych dań. Omletów, naleśników czy potraw z grilla. Dodatkowo chroni Twoją kuchnię przed pryskującym tłuszczem. Mniej sprzątania i wysiłku, więcej przyjemności z pysznych posiłków. Aby odebrać tą podwójną patelnię, trzeba kupić minimum 30 zapachów z oferty, w tym minimum 5 zapachów Little Black Dress The Dress z rabatem 45% i odebrać podwójną patelnię za 1 zł. Wartość tej nagrody wynosi 240 zł.
Co tutaj mamy? Tutaj mamy oczywiście zapachy. Tu mamy kup minimum 15 kosmetyków z oferty z rabatem 40%. Czyli mamy 119,94 zł zysku. Tutaj są podane strony, z których wchodzą kosmetyki w promocji, czyli strona 122, 23, 105, 176, 177, 190, 194 do 195, 207, 210 do 211 i strona 214 do 215. Tutaj mamy Arbuzomania. Jeśli kupimy 25 kosmetyków z oferty z rabatem 40%, to możemy odebrać sobie ręcznik za złotóweczkę. Lub jeśli kupimy minimum 50 kosmetyków z oferty z rabatem 40%, to możemy sobie odebrać ręcznik oraz torbę za złotówkę. Co tutaj mamy dalej? Tutaj mamy takie super produkty. Między innymi mamy tutaj zestaw jogurtowy. To jest kremowy peeling jogurtowy do ciała, jogurtowy żel pod prysznic, żel do mycia ciała oraz nawilżający balsam jogurtowy do ciała. I cały ten zestaw kosztuje 14,99. Tutaj mamy zaawansowane serum na rozstępy, intensywne serum antycelulitowe 2 w 1 oraz termoaktywne antycelulitowe serum wyszczuplające. I każdy kosztuje 13,99. Tutaj mamy zestaw. Mamy zestaw, w którego wchodzi żel do mycia ciała i włosów, Cactus Rich oraz kremowy żel pod prysznic Happens, 13 zł za zestaw. Tutaj mamy intensywnie regenerujące mleczko do mycia ciała z olejkiem kokosowym, intensywnie regenerujące mleczko do ciała z olejkiem kokosowym oraz intensywnie regenerujący krem do włosów z olejkiem kokosowym. Ten kosztuje 6,99, ten również 6,99 oraz ten kremik kosztuje 3,99. Tutaj następnie mamy zestaw do włosów.
Mamy szampon dyscyplinujący, odżywka dyscyplinująca ułatwiająca rozczesywanie włosów oraz serum dyscyplinujące. I cały ten zestaw kosztuje 22,99. Tutaj mamy zestaw, w którego wchodzi maska Peel Off oraz ujędrniający krem na dzień SPF 25 z protinolem i ten zestaw kosztuje 35,99. Kolejny zestaw to jest rewitalizujący krem na noc z protinolem oraz krem na dzień SPF 25 z protinolem i wartość takiego zestawu jest 158 zł, a my możemy sobie go kupić za 39,99. Następnym zestawem jest serum do twarzy z 10% witaminą C oraz podwójny program liftingujący okolice oczu i to możemy mieć za 39,99. Tutaj mamy krem ochronny dla dzieci SPF 50 i on kosztuje 18,99 oraz ochronny krem dla dzieci SPF 50 i on również kosztuje 18,99. Następnie mamy wodoodporny balsam nawilżająco ochronny SPF 50 do twarzy i ciała i on kosztuje 19,90. Oraz mamy balsam przeciwsłoneczny 3 w 1 z SPF 30 i on kosztuje 17,99. I kolejny zestaw mamy, przepraszam, nie zestaw, tylko produkty. Następny to jest balsam nawilżająco ochronny SPF 50 do wrażliwej skóry, twarzy i ciała oraz balsam nawilżająco ochronny SPF 50 do wrażliwej skóry, twarzy i ciała. Ten kosztuje 19,99, a ten kosztuje 13,99. Co my tutaj dalej mamy? To oczywiście mamy perfumy. Tutaj te zestawy one kosztują 19,99. Tak jak widzimy tutaj. Tutaj również mamy zestawy. I mamy oczywiście tutaj zestaw upominkowy Hair Store dla niej i on kosztuje 44,99. Oraz mamy outlet. I tutaj są bardzo fajne wyprzedaże, ale sobie już przejdziemy troszkę dalej, bo chcę Wam pokazać ofertę demo, czyli kosmetyki, które możemy sobie już kupić, a one dopiero pojawią się w przyszłych katalogach.
Tu mamy również ofertę outlet. Również outlet zaoszczędź do 70%. Tutaj mamy płyny do kąpieli, różne żele pod prysznic, balsamy, olejki, męskie zapachy, jakieś maszynki, zestaw do pedicure'u. Tam jakiś kuferek na kosmetyki. Tutaj mamy jakąś biżuterię, jakiś zegarek, jakieś torby, również biżuteria, okulary. Tutaj mamy zestaw próbek. Możemy sobie tutaj wybrać próbki, jakie nas interesują. Tutaj możemy sobie katalogi zamówić. Torby, różne pudełeczka na próbki. I tutaj mamy nowości z kolejnej kampanii, czyli ta oferta demo. I pierwsze mamy tak. Kremowy żel pod prysznic, mleczko kokosowe i maliny za 6,99. Następnie mamy kremowy żel pod prysznic, mleczko kokosowe i maliny za 4,49. Tutaj mamy kremowy żel pod prysznic, mleko owsiany i haber i on kosztuje 6,99 oraz kremowy żel pod prysznic, mleko owsiany i haber 4,49. Oraz kolejne produkty to jest kremowy żel pod prysznic maślanka i kakao. On kosztuje 6,99 oraz kremowy żel pod prysznic maślanka i kakao za 4,49. Tu mamy również zestaw dwóch bawełnianych myjek do twarzy i on kosztuje 11,99 i gąbka peelingująca, która kosztuje 7,99. Oraz mamy żel pod prysznic Cherry Boom i on kosztuje 4,49. Mamy płyn do kąpieli Relief i Recover za 4,99. Mamy kuracja z biotykami i kwasem salicylowym za 27,99. Mamy woda toaletowa Passion Dance Dark za 17,99.
Oraz głęboko oczyszczająca bąbelkowa maska do twarzy za 7,99 i oraz woda toaletowa Individual Blue Strong za 17,99. Przechodzimy sobie dalej. Tutaj mamy nawilżający podkład serum ze składnikami nawilżającymi, rozświetlającymi i antyoksydacyjnymi, witaminami C i E. Natychmiast podnosi poziom nawilżenia o 200%, zatrzymuje je w skórze i poprawia jej wygląd przy dłuższym stosowaniu. Tutaj również mamy puder brązujący w odcieniach Golden Bronze i Warm Glow. Tutaj mamy szminki w czterech odcieniach. Tutaj mamy cień do powiek w sztyfcie. One dopiero będą dostępne w katalogu dziewiątym, więc nie ma jeszcze kodu, więc ich nie można zamówić. Ale mamy tutaj taki metaliczny cień, zmieni Twoje spojrzenie w zachwycające. Oraz szybko schnący lakier do paznokci za 6,99. Tutaj mamy zegarki, które będą, biżuterię. Ja raczej mało zwracam uwagę na biżuterię, ponieważ ja nie kupuję biżuterii w Avonie, czy tam w innych takich przez internet. Ja sobie zamawiam przez jakieś takie u jubilerów, takie, ponieważ takie z Avonu bardzo szybko mi ciemnieją. Mamy torebki. Co tutaj jeszcze mamy? Będzie nowy zestaw Encanto in Spring. Tak jak zawsze mamy krem do rąk, balsam do ciała, woda toaletowa, mgiełka do ciała i peeling do ciała. Będzie nowa fioletowa wersja Encanto in Spring oraz będzie również kapsułki liftingujące.
Do twarzy. Można sobie też próbki zamówić tutaj. To jest podana strona 34. Tutaj sobie krem można jeszcze zamówić za 27,99 razem z tymi ampułkami. Oraz też tutaj taki zestaw. I jeszcze mamy jedną stronę. Nowe perfumy, które będą. Woda perfumowana F M Embre za 29,99 i można sobie tutaj zamówić wszystkie wody z serii F za 135 zł. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i to tak 5 wód za 135 zł. I tutaj mamy ofertę taką, że mamy Individual Blue, krem, ten właśnie Encanto in Spring. Mamy tą wodę F M Embre i puder brązujący albo z połyskującymi drobinkami, albo matowy. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj pięciopak próbek tego Passion Dance Dark oraz zestaw katalogów dziewiąty. I to by był, a jeszcze przepraszam, jeszcze mam tutaj ofertę bonus. I tutaj mamy zestaw trzech kosmetyków z nową maską do twarzy tylko 29,99. Mamy zestaw perfumowany spray i balsam albo Perceive, albo Little Black Dress za 29,99 lub zestaw perfum 50 i 30 ml, tak samo z Perceive albo z Little Black Dress za 55,99 lub jeszcze tutaj mamy zestaw z Today, Tomorrow, Always This Love za perfumetkę i wodę perfumowaną i za 65,99 możemy sobie to kupić. Lub tutaj mamy Elixir of Love i tutaj możemy sobie zamówić którąś z tych wód i każde kosztuje 59,99.
Tutaj mamy oczywiście takie relaksujące świeczkę, dyfuzor. I taki dyfuzor kosztuje 44,99, a świeca kosztuje 39,99. Dalej mamy dwustronną kredkę do, tak, tutaj mamy do brwi, tutaj mamy rozświetlającą. Ona kosztuje 22,99. Tutaj płynny liner za 17,99 oraz perfekcyjnie wydłużający i rozdzielający tusz do rzęs za 15,99 oraz mamy zalotkę do rzęs za 12,99, przepraszam. I co my tu jeszcze mamy? Mamy nawilżający krem do rąk z olejkiem z awokado, letnia edycja, ją kosztuje 4 zł 99 groszy. Albo nawilżający balsam do ciała z olejkiem z awokado za 19,99 lub balsam do ust z emolientami 5,99 lub cały taki zestaw możemy sobie kupić za 26,99. Tutaj jeszcze mamy jakiś aktywator blasku za 14,99. Nawilża i nadaje blask dla zmęczonej skóry. Oraz nowość. Zestaw perfumowanych kosmetyków do kąpieli Romantic Glamour za 14,99. Taki zestaw możemy sobie kupić. Oraz możemy sobie taką portmonetkę zakupić za 29,99 lub taką dużą torbę za 150 zł. Więc mamy już obejrzany tutaj Avon Bonus oraz mamy już zrobiony przegląd Fokusika. Zapraszam Was na mój kanał, zachęcam do subskrypcji. Zostawiam pod filmem link do mojego zespołu, można tam dołączyć, wysyłam paczkę powitalną, jest rabat, można się zgłosić, ja się do Was odezwę i zachęcam Was do subskrypcji, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dziękuję, do zobaczenia.